Tak płynie Odra do małej budowli przelewowo-spustowej, którą Wam za chwilę pokażemy. To jest na przedłużeniu z drugiej strony ulicy Łąkowej. Jak widzicie, znowu jest zapchane patykami. A jak dobrze pamiętam, to gdzieś końcem września, początkiem października strażacy tu wszystko to wyciągali, bo trawa aż rosła. Tyle było na, na tych gałęziach ziemi. I, I tak się zastanawiam zawsze, jak tu ma przepływać ta ryba? Jak woda ma płynąć do miejskiego odcinka, żeby był większy poziom? Za chwilę Wam pokażę to z, z różnych miejsc, żebyście zobaczyli lepiej. No i tak jak mówiłem Wam przed chwilką, pokażę Wam bliżej, jak to wszystko wygląda. No nie jest to za ciekawy widok. No ale tak to niestety zostało zrobione. Teraz pokazuję Wam z góry, jak wygląda to wszystko. Jak to jest gęste. Niestety tak to wygląda. A teraz Wam pokażę z drugiej strony, już bliżej zapory. Zobaczcie, tak to wszystko wygląda tu z dołu. Udało mi się zejść po takich schodeczkach. Postaram się Wam to przybliżyć i pokazać, jak, jak to wygląda. Tu jest druga komora. No szum wody jest. I to taki wydaje się niemały, więc ta woda jakoś płynie. Natomiast czemu jej jest tak mało po drugiej stronie tej budowli, tego niestety nie, nie jestem w stanie Wam powiedzieć. No i pokażę Wam to teraz, jak to wygląda jeszcze z wyższego poziomu. No niestety nie wygląda to za ciekawie. A tu jest to, co Wam pokazywałem przedtem. No i tak to wygląda niestety z drugiej strony. Jak widzicie, ten poziom wody jest naprawdę niski.
I na, na tym kończymy naszą relację z małej budowli przelewowo-spustowej.